Siemanko, z tej strony Michał, Pusta Siata. Dzisiaj zobaczymy, czy złapiemy coś w centrum Wrocławia. Lecimy. Dobra, generalnie jesteśmy w rejonie Wyspy Bielarskiej i Słodowej we Wrocławiu. Będziemy sobie chodzić od miejscówki do miejscówki, zobaczymy, czy coś tu można złapać. Ogólnie może być lekki przypał, ale to nie będę wam na razie mówił, na czym przypał polega. Powiem wam, jak do przypału dojdzie. Generalnie kilka rzeczy zapomniałem z domu, ale dobra, no lecimy, zobaczymy. O, idźcie. Dobra, trochę zaczepu przy brzegu, a tego się dzisiaj boję, ponieważ jak urwę zestaw, to zapomniałem nożyczek i nie będę miał czym uciąć nawet fluorokarbonu. Będę musiał plecionkę przywiązywać prosto do czeburaszki. Dobra, w drugą stronę.
No i zaczep. Niedobrze. O, poszło. Okej, nic się tutaj nie dzieje na razie, więc zmieniamy miejscówkę, idziemy stąd gdzieś dalej w głąb wyspy. Chyba od razu przejdę na Słodową, zobaczę, czy tutaj będzie jakaś miejscówka na Bielarskiej. Jak nie, to idę od razu na Słodową. Kurde, trochę dawno mnie tu nie było i zapomniałem, jak przejść z jednej wyspy na drugą, ale już namierzyłem mostek. Także właśnie wchodzę na Wyspę Słodową i zaraz tutaj w kanalik coś zarzucimy. No i jest taka miejscóweczka, zobaczymy, czy coś siedzi tutaj. Trochę się wiatr zerwał. A kamieniste dno czuję od razu, jak główka uderzy o kamienie.
No i zaczep. Ach, wyszło. Na szczęście. W drugą stronę. Pod wiatr. Daleko nie leci. Jest ryba, jest ryba, jest ryba, jest ryba. Jest ryba. I to coś większego. Chyba mamy okonia całkiem fajnego. O, nie chcę go brać na windę. Zobaczcie. Taki okoń. Całkiem spoko. Dobra, koleżko, ściągamy cię. Gdzieś ty się zahaczył. Uspokój się, uspokój się, stary. Żebyś był w wodzie. Dobra. Taki okonek. Całkiem ładny. Wracaj. No, to mamy pierwszą rybkę na Wyspie Słodowej. Coś tu narobił. Dobra, to rzucamy już w tamtą stronę. Rzuciłem bardziej do góry niż do przodu. Okej, gdzieś stamtąd właśnie wyjąłem tego okonka. 30 sekund później, kilkanaście metrów dalej. Rzucam dalej w tamtą stronę. Zobaczymy. Tam z drugiej strony są takie trzcinki, zaraz będziemy tam rzucać.
No, chyba było puknięcie. Oj, znowu coś poprawiło. Dobra, to rzucamy w tamtą stronę. Okonek w tancie jest. Dobra, myślałem, że jest obgryziony. O, jest ryba, jest ryba, jest ryba. O, ależ targa. Spadła? Nie. Jest, dobra. Okoń. Uuu, całkiem, całkiem. Chyba większy niż tamten. Nie, tamten był większy, ale ten też całkiem spoko. Dobra, wyszalej się, wyszalej, wyszalej. O, odpiął się, okej. Taki okonek. Już całkiem ładny. Ładnie się prezentuje. Uciekaj, koleżko. Dzięki. Nawijmy tamtkę lekko. Daleko leci z wiatrem. O, jest ryba, jest ryba i to będzie coś dużego chyba. Jest dalej? Chyba jest. Nie, nie będzie to nic dużego. Jakiś mały okoń chyba. Okonek, tak jest. Mniejszy dużo od tamtych. No, koleżko, poczekaj. Coś mi zrobił z tamtą. Dobra, uciekaj.
No, zaczep znowu. Ok, przyszedłem na całkowicie drugą stronę wyspy, ale wieje wiatr, nie wiem, czy będzie coś słychać. Porzucamy sobie z tej teraz.
Jest ryba. Taki mały okonek, najmniejszy dzisiaj. No, uspokój się, młody. Dobra, idę dalej, zmieniam miejscówkę. I co? I zacząłem zmieniać przynętę, zaczęło padać. Jakieś takie chmury nadeszły. Przeczekam chwilę, bo to chyba tylko przelotne z tego, co widziałem na prognozie, i ruszam dalej. Będę wracał na tą pierwszą miejscówkę, gdzie te większe okonie siadały. Tam sobie porzucam kajtechem, którego założyłem teraz. A teraz czekam. Wróciłem sobie do tej pierwszej miejscóweczki, tak jak mówiłem, tutaj deszcz tak nie przeszkadza, bo stoję pod drzewkiem. No i mogę sobie swobodnie rzucać. Zobaczymy, czy tutaj na kajteka coś weźmie. No i zaczep znowu, no.
Generalnie śmieszna akcja, bo przed chwilą podszedł żulik i zapytał, czy dam mu rzucić dwa razy. Dałem. Dałem i wyciągnął okonia. Takiego, którego ja jeszcze dzisiaj nie wyciągnąłem. Także muszę teraz powalczyć o przynajmniej takiego samego. Rzucam dalej. Zaczep, kurwa. Nie, wyszło, dobra. Znalazłem sobie jeszcze jedną miejscóweczkę, tutaj też chwilę porzucam. Zobaczymy tutaj. Jest trochę trzcinek, może coś tu siedzi. Rzucam najpierw wzdłuż.
I come after maybe 2 hours. Oh, very good. This new home, new home. Okay. Charlie home, I saw.
In 2 hours, in 2 hours. No, maybe 1.5, 1.5.
Drobna zmiana, troszkę mniejsza tandka w innym kolorze. Zobaczymy, jak tutaj już się na to nic nie uda, no to wracam. Zobaczmy. No i dobra, jestem już z powrotem w samochodzie. Tak jak widzieliście, siadło parę okoni, parę mi, jeden panu Żulowi. Tego akurat nie widzieliście, nie chciałem go wtedy nagrywać. No i co? Trzeba tu będzie się kiedyś wybrać jeszcze o innej porze dnia. Problem jest taki, że Wyspa Słodowa to jedna wielka imprezownia. Ci, co mieszkają we Wrocławiu, na pewno o tym wiedzą. Także rano jeszcze trwa tu impreza, a wieczorem już trwa tu impreza, więc żeby znaleźć taką dogodną porę na łowienie tutaj, to jest rzeczywiście bardzo trudne. Można tutaj wyciągnąć ponoć sandacze, można klenie czasami, też widziałem jakieś filmy na YouTubie. Może jeszcze kiedyś uda się jakąś porę znaleźć lepszą, gdzie tych ludzi tam będzie mniej. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Hej!